Dobra, nowy dzień, nowy rozdział w życiu. Nowy ja. Tym razem to ja ich będę niszczyć. A to są dwa, o lol. No jeszcze...
Kurwa, co jest?
Ja jeszcze... Ale dodge, dobra.
Poza. O nie!
No Bubnik, no nie umieraj tak często, no.
Nie trafiłem hukiem.
<laughs> Amatorka. O nie, no to totalna amatorka w takim razie.
Ale nie dlatego, że nie trafiłem, bo...
O.
Wiesz, w jaki sposób nie trafiłem? Bo się już skończyła wieża. Z tyłu. Mam przypał.
No nie! Spadłem do dziury. Dobra, dead.
Fuck. Co? Tak można? What?
Co jest?
No wystrzeliło mnie przez dziurę! Papa jak trafię.
Strzał.
A.
Lobem. A, jednak nie.
Dobra, bo może zaczniemy w niego strzelać.
<laughs>
O kurwa, no to rip.
Słyszę, słyszę.
Dobra, biegniemy!
Speedrun! Aaa! Co to za gang?
Tak!
No nie.
Dubla od razu zajebał. Nie otwieraj ich.
O.
Ty nic nie zrobiłeś. Co jest?
Nic nie zrobię. Co jest?
<laughs> No cóż. To, to jest podziemny slime.
No bywa i tak. <laughs>
Nowy rodzaj. O kurwa, rip.
Ta i za dużo chyba tego tutaj będzie.
<laughs> I ty jak tam?
No to ja się wyjebałem. Mhm.
A nie masz recall potion?
A mam.
Ale tu jest to miejsce.
Uff. No pojedynek tutaj jest.
Slime masz z drugiej strony.
No nie!
Pokaż go. Chcę porównać. No i nie masz huka.
No kurwa mać.
No widzę, że szybko wrócisz do mnie.
<laughs> Tak.
Co opłaca się w to grać, czy nawet nie zaczynać? Ja nigdy nie rozumiem, co to znaczy opłaca się. No kurwa. Nie zarobisz na tej grze.
No chyba, że jesteś bubnikiem. <laughs> Czołowy streamer Terrarii.
Ja bym nawet adblocka wyłączył. O, jak słodko.
To wyłącz. A nie czekasz.
Właśnie, to nie możesz zrobić.
Takich rzeczy się nie mówi, tylko się robi. <laughs>
Ile bossów już leży? No zero. Chyba że robak corruption to bossów. To z pięć. Ale zrobiłem schody śmieszne.
Haha.
No beka.
Bogate te schody. Co to tak wysoko? Nie no.
No patrz, idealnie. Jeszcze patrz, be, bez wyliczenia. To pokczam totalny.
No mogę się jeden w prawo, no. Nie kłóćmy się, mogło być lepiej.
No kurwa.
Mogło być lepiej. Co to tutaj się odjebało? Co za X wielki?
No to są piękne schody, o co ci chodzi. Nie rozumiesz duszy artystycznej.
<laughs> No chyba nie.
Prosto mam budować?
Tak. Nie, znaczy nie, do góry.
Mhm. To nigdzie nie buduję na razie.
Dobra, nie buduj. Czekaj, ja to zrobię.
Dlatego tam zrobiłem taki krzywy bardzo... Też tak wyraża, wyrażałem swoją duszę artysty tam na szczycie schodów.
No co ty zrobiłeś?
<laughs>
Jakaś autostrada czy co? Tak. Autostrada dla niewidomych. No cały czas mam dwa nasiona w plecaku. Cały czas dwa. Jakiś spisek.
Hmm.
A jak spadnę, to mi rorcy.
Teraz ja mam dwa. Dzięki.
Pewnie ty wyrzucasz to i ja to łapię tam.
No kurwa, ta harpa jest pojebana.
Zbuduj do samej góry jak możesz, a jak ci harpie atakują, to, to zeskocz z końca.
To jest...
I hukiem w dół będziesz musiał żyć. Będziesz na wyspie.
Znaczy buduję, buduję, póki co nieźle dodżuję.
Umie, umiesz.
A to jeszcze sufit już jest.
No to do sufitu samego.
No i chuj.
Pa. O!
No ty bierzesz wszystkie itemy, to ci łatwo, wiesz, tam biegać, śmigać, o, czy przyniesz piórka harpii, mhm, mhm, super, a ja muszę tam dodżować jakieś, kurde, turbo, turbo mechaniki.
O, fajny zombie art, no ja takiego nie mam. Ty sobie jadłeś w tym czasie.
O nie, bezczelny <laughs> jestem. Tak, tak, nie, nie czekaj na mnie, biegnij, biegnij.
A mi... Mi pizza już wystygła.
<laughs> Ale oddanie.
<laughs> Dobra. Gituwa i skaczemy.
<laughs> A co, co ja mam potem zrobić?
No huka użyć.
Co?
<laughs> Na wodę.
Uff.
Dobra, i teraz nie wiem, co tutaj.